Rozumiemy się?
Słuchaj, dogadajmy się, szalony naukowcu, my mamy, e, e, słuchaj, mamy tak wojanka, więc jak będziemy chcieli, to cię pokonamy, bo on jest silniejszy niż ty, ten
No,
Właśnie, szalony
wojanek nowy, aha.
właśnie.
naukowcu, ja go stworzyłem, ja stworzyłem ten wynalazek!
Ta, ten wojanek jest taki słaby! Przecież to wszystko rozwali Wojanowice, prawda, robocik? Ty możesz to odpalić w każdej sekundzie.
Prawda!
O to od ciebie zależy, kiedy to zrobisz, ale zrób to jak najszybciej.
E. No nie, robocik, gadaliśmy przecież, robocik, przemyśl to
Robcio!
Proszę.
jeszcze.
Nie rób tego, Robcio, proszę, ja ciebie proszę! Jesteś moim przyjacielem, Robcio, nie rób tego!
E, e, co?
Nie będzie wreszcie całych Wojanowic!
Przyjacielu? E.
Nie, Robcio,
Ale...
O tak, bardzo dobrze, dobrze, o tego cię
pamiętaj, o czym...
Jeden
uczyłem,
Mówiłem ci tylko,
robocie głupi.
bardzo dobrze, w końcu się do czegoś zadajesz.
nie możesz mu ufać!
Robcio!
Ale mój panie! To ty nigdy mnie nie
No.
E.
szanowałeś!
Co?
Zawsze byłem dla ciebie popychadłem!
Co tu się dzieje?
Zawsze
E.
E, co?
Co?
chciałeś mnie wrzucić do wody!
Jak, jak to? Jak to? Co ty w ogóle mówisz?
Ej, on zmądrzał chyba, słyszycie
Co?
Nie, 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 nie.
to?
Ej, on się sprzeciwił szalonemu naukowcowi!
Nie, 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 słuchaj.
Tak, Robcio, pamiętaj, o czym gadaliśmy!
Posłuchaj mnie, oni ci piorą mózg, tak!
Dobrze. <laughs> Robcio, nie, pamiętaj!
Wojanowice ci piorą mózg, ja jestem twoim najlepszym przyjacielem!
Twoje miejsce jest na Wojanowicach, Robcio, nie powinieneś współpracować z szalonym naukowcem!
Tak. No, zamieszka z nami, jak tego nie wybuchnie.
Aha.
Prawda, Robcio,
Tak.
Nie, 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 w tej chwili odpal to, odpal to
prawda!
Dzięki chłopakom!
szybko, dopóki oni tutaj nie są, musisz odpalić bombę!
Nie, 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 nie.
Dzięki chłopakom pierwszy raz zrozumiałem, co to znaczy prawdziwa przyjaźń!
O, o, dobrze.
I ta wioska jest po prostu cudowna!
Co?
Ona musi
A, dobrze.
Jak to?
przetrwać! Już nie będę się ciebie słuchać!
A tak. E, co on robi?
To?
Wyrzuca kontroler!
Nie, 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 nie!
Dobrze, dobrze jest!
Spalił kontroler!
Co, co ty robisz? Co ty robisz?
To już twój koniec!
Zostaw, o, o, ogień! Nie, nie, nie!
O, co jest grane? On spalił kontroler!
Nie! Nie!
<laughs> Dobrze!
Czy ty zrobiłeś to, co mi się wydaje, a
Dobrze, Robcio!
O nie.
miałeś tylko jedno zadanie?
E, o, o.
O
O
Ty jesteś
nie!
nie.
Co on mu zrobi?
najgorszą kupą znowu! Po co ja w ogóle cię stworzyłem? Za karę będę cię musiał chyba wyłączyć.
Co? Wow, on go wrzucił do wody! Nie! E, e,
O!
Ej,
Nie, nie, nie,
coś...
on nie działa!
Robcio!
Ej, on nie działa.
Ha, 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 ha.
Nie. Wyłączyłeś...
O, już jest po tobie, robocie!
Dobra.
Zostałeś wyłączony i już
Nie, słuchajcie.
No właśnie.
nigdy go nie obudzicie!
Bijemy wojanki, bijemy wojanki i go niszczymy.
On musi tego, on musi tego pożałować, co on zrobił
On już... On już nic nie
Pożałuję!
Robciowi!
zrobi. Nie, on zniszczył Robcia, a Robcio nam pomógł, zginie.
Poświe...
Też na
Chodź
Ach, ty
szalonego
to, chodź to,
naukowcu!
naukowca!
chodź to, ro... Dobra,
Dawaj go,
Zostawcie mnie!
rozwalimy cię,
Ej, co
dawaj go!
rozwalimy cię, tak!
wy robicie?
O tak, dokładnie!
Nie, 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 no, o, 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 ej, to jest zbyt mocne!
<laughs>
Poczekajcie, poczekajcie, może się dogadamy, ja nie mogę teraz tego odpalić!
Teraz się dogadać chyba oszalałeś!
O, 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 o.
My się nie dogadamy
Nie będziemy się z tobą dogadywać,
Szybko, no.
nigdy!
szalony, nie uciekaj jak tchórz, chodź tu do nas!
Właśnie, chodź tu, dziadku stary, ty!
Zawalcz z nami, zawalcz!
Chwila, chwila, ja, ja mam, ja mam, patrzcie co mam! O, dobra, może sobie to zjecie, co wy na to?
Co to? Nie, to jest galaretka, nie dotykajcie tego! Eee, fuj!
Uważajcie na galaretkę, uważajcie na nią!
Eee, nie, nie, nie!
Niszczcie go, niszczcie go,
Nie,
A masz ty!
słuchajcie!
moja bomba atomowa nie zadziałała! Co mogę teraz zrobić?
No dobrze, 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 dobrze.
Wiem!
Nic nie zrobisz,
Podejdę do
Nie, żadne T N
to twój koniec jest!
Wojanowica i wykonuję normalne
T! Żadne T N
Nie, nie,
T N T!
T!
żadne T N T nie będzie tu!
Pokonamy go wojankiem, pokonamy go wojankiem, szybko!
Nie, nie, zostawcie, a masz, a masz, a masz, nie!
Dawać go, mamy wojanka, pokonamy go, damy radę!
Rozwalimy on.
Nie, nie, zostawcie mnie, ała, ała, ała!
Haha, on już jest słaby, słuchajcie.
Nie!
Koniec, już cię nie ma prawie tu, dziadku!
To prawda, to prawda, dawaj co, co słabiaku?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ej, ja mam mało życia!
Uważajcie tylko, żeby wojanek się nie skończył.
Ej, właśnie, ja napiję
O, co?
To prawda, to prawda.
się jeszcze jednego.
Zostawcie mnie, zostawcie mnie! O, muszę iść do
Ej, słyszeliście, co on mówił?
Trzeba...
środka bomby atomowej reaktora, o!
Mało życia ma.
Oj, nie, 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 on idzie do reaktora, on teraz ucieka tutaj dalej.
Eee.
Nie uciekniesz! Dawajcie go, zamykamy go
Szybko, szybko!
Zostawcie mnie!
tutaj!
Zostawcie!
Nie, nie, nie! Nie, a, jestem stary!
Dawaj, Tojtek, musimy go pokonać, musimy go
Ała, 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 ała!
Chodź tu, chodź tu, nie uciekniesz przed nami, to już jest twój
pokonać!
Nie, co ty robisz?
koniec. Aha.
To
Dawaj, dawaj,
Kończysz
nie jest mój koniec!
zniszczymy go!
się, nie ma cię tu!
To jest wa...
Ej, dobrze, dobrze,
To
Ała, ała,
dobrze.
jest wasz koniec!
trzymaj go, dawaj, dawaj!
O, ten wojanek! On mi wchodzi do głowy!
Ej, słuchajcie, on... On jest... Dobrze, dobrze, słuchajcie, słyszeliście go? Dobrze,
On już ma...
Słyszałem, słyszałem, dawaj go!
pokonujemy go.
Resztki życia już ma, dawajcie, kończymy
Wiecie co? Ale on...
Nie, bo on za mało życia!
go!
On jest mega silny, mega silny, ale przynajmniej...
Myślę, myślę, jak ja zaskoczy, muszę wyjść!
Przynajmniej nie ma zbrojeczki, co nie?
Ała!
Bo inaczej byłoby dłużej, byśmy go dłużej rozwalali.
Nie, no bardzo mało życia! Nie,
Dawaj go
Dobra,
ja zaraz umrę!
szybko!
Dawaj,
Ja
rozwalajcie go do końca, do
dawaj!
zaraz umieram!
Niego!
końca, do
Pomocy!
Wszyscy na
końca, do końca!
Pomocy! Nie, nie, nie! Zostawiaj tego!
Jest!
Nie!
niego!
O! O!
O.
Jest! E. Ej, dobra.
Y.
Pokonaliśmy go?
Pokonaliśmy go, chłopaki, tak?
Chyba...
Pokonaliśmy go!
Chyba się
W końcu to znaczy...
Tak!
nam udało, chłopaki, ale nie ma zielonego naukowca, ale...
Udało.
Ale się cieszę!
Nie ma.
Ale robocik.
On wpadł. On wpadł do tej toksycznej wody tam i, i zginął.
A! O fuj.
Ale czekaj, co się stało z robocikiem? Szybko, chodźcie do
Szybko do
Właśnie, ale...
robocika.
niego! Musimy zobaczyć, co u niego, czy jest wszystko w
Kurczę blaska!
Dawajcie, czekaj,
porządku!
On się dla nas poświęcił!
on tu dochodzi. <gasps> Nie!
Nie!
Ej, czekaj, czekaj, czekaj.
Lobociku, halo?
Robociko, e, nie.
<laughs> Robocik! Ty byłeś taki fajny i tak bardzo chciałem, żebyś był do, naszym przyjacielem na Wojanowicach!
On był dobry, faktycznie.
Robocik, nie. Musieliśmy...
<laughs>
Robocik się dla nas poświęcił.